Cześć, dzisiaj sobie porozmawiamy o liściach ketapangu, dlaczego warto je stosować w akwarium z krewetkami Sulawesi. Ale na starcie chciałem Wam powiedzieć, że to jest zbiornik ze spinatami i dzisiaj też była duża podmiana, osiemdziesiąt procent podłoża na świeże, mam nadzieję, że będzie ich więcej. Ok, wracając do tematu, ja stosuję liście ketapangu ze względu na to, że liście mają właściwości antybakteryjne i antygrzybicze. To za sprawą garbników, które zawierają w sobie i powoli, stopniowo są uwalniane w wodzie. No, fajna sprawa, nie? Żeby krewetki były nasze zdrowsze. Warto stosować liść. Taki mój prywatny jeszcze powód to jest to, że fajne schronienie robi i jest dużym liściem. Mi się podoba akurat. I co ciekawe, liście są dobrą pożywką dla bakterii, biofilmu w naszym akwarium. A jak wiemy, krewetki, szczególnie z Sulawesi, są wybredne do sztucznych karm i często potrzebują biofilmu do życia. A taki liść zapewnia możliwość jakby rozrostu temu biofilmowi, a jednocześnie biofilm rosnący na tym liściu rozkłada go i krewetka może i zjeść liścia jednocześnie z tymi bakteriami. No, plus, same plusy same bym powiedział. I co jeszcze? A jak nie mamy krewetek, po co wrzucać liścia? No ja wrzucam liścia po to, żeby ta biologia się utrzymała, tak? W świeżo dojrzewających zbiornikach, żeby ta biologia była mocna, stabilna, tak? Bo nie wiem, czy tam <clears throat> się tym interesujecie aż tak, macie czas. Krewetka, żeby była szczęśliwa, ona musi mieć dobrą biologię w akwarium. A naturalnym, najlepszym pokarmem, i nie ma lepszego, i nikt nigdy nie wymyśli, jest taki liść. I taka spinata, która się teraz skrada. Ona teraz gra Greka, bo mnie widzi, ale boczkiem, boczkiem i zaraz będzie zdziubywać jakieś bakterie, które już, już są na tym liściu. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy warto stosować liście ketapangu w krewetkarium Sulawesi, to odpowiedź brzmi tak. Tutaj krewetki w nocy to zajmą cały liść. Cały będzie oblepiony. Tego już niestety nie umiem nagrać, bo to się dzieje nocą. Ale jak widzimy, ta samiczka spinaty jest bardzo szczęśliwa, że ten liść wpadł do jej akwarium i już coś dziubuje. Więc Dużo tu nie ma co się zastanawiać, o tyle Wam powiem. No. Okej. Nie będziemy tutaj prawić nie wiadomo co. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej mojej, mojego doświadczenia. Nie tylko mojego, bo też wszyscy krewetkomaniacy, że tak powiem, <laughs> stosują liście profilaktycznie jako odkażacz wody i pokarm. Więc fajna sprawa przy krewetkach Sulawesi liść. No, łapa w górę, jeżeli filmik Wam się podobał. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.